Do kogoś, mój miły?
Jesteśmy bardzo zmęczeni, dajcie nocleg, choćby w sieni.
Tu nie zajazd, nie gospoda. Idźcie stąd, bo czasu szkoda.
Odmówili?
Mówić szkoda.
Żeby chociaż łyżkę strawy, żeby chociaż trochę słomy.
Tu są jeszcze inne domy. Słyszysz? Grają, jeszcze nie śpią. Powiem im, że jestem cieślą.
Kto tam przyszedł?
Jestem cieślą.
Cieśla nam zawraca głowę, idźże lepiej na budowę.
Nie wpuścili nas bogacze.
Tylko wiatr nad nami płacze, tylko wiatr i nikt już więcej. Żeby chociaż ogrzać ręce, tak niewiele nam potrzeba, żeby chociaż kromkę chleba. Ostrożnie, babciu, tu są kamienie.
A wy skąd tutaj?
Z dalekiej drogi.
I pewnie bardzo bolą was nogi. Głodni, zmęczeni, a wicher wieje. Macie wy tutaj kogoś w Betlejem? Nie? To się nie trapcie, boście w Betlejem znaleźli babcię. Dam wam schronienie w tę noc grudniową. Mam tu stajenkę, jest dach nad głową.
Kamień spadł mi z serca. Znaleźli schronienie. Co się działo dalej, będzie w drugiej scenie.